W przypadku Izbicy przede wszystkim, ale to jest coś innego niż takie getto w rozumieniu chyba, jakim powszechnie mamy, bo jeżeli myślimy o getcie, to myślimy o takiej dzielnicy no, wydzielonej na przykład z Warszawy, to jest chyba najbardziej taki wymowny i jaskrawy i znany przykład, w której no, mieszkają właśnie Żydzi, obok mieszkają już nieżydowscy mieszkańcy Warszawy, którzy w getcie nie mogą mieszkać. Nie? No to miasto podzielone po prostu. A w Izbicy w ogóle niczego nie trzeba było dzielić, a poza tym nie dało się podzielić, ponieważ, no właśnie, Żydzi w Izbicy mieszkali w tym centrum i pojedynczy Polacy mieszkali, to znaczy Polacy, chrześcijanie, bo właściwie Żydzi wszyscy mieli paszport jakby polski też. Ci chrześcijanie, czy nieżydowscy mieszkańcy Izbicy, no gdzieś tam mieszkali, więc ich nie, jakby to powiedzieć, no nie eksmitowano, nie deportowano gdzieś poza Izbicę, tylko oni cały czas, przez cały czas istnienia getta tranzytowego mieszkali w tej Izbicy. Izbica też nie była podzielona czy ogrodzona, ponieważ
Dziś jest sama wielka dama, dziś ma jak pani długo modne, dziś na modnej będzie bal. I przyszedł Józio i przyniósł pączki. Całuję rączki, całuję rączki, wiadomo, damy bywają głodne. Chcesz znowu serce z pączkiem pachną. Tyle więc dziś rozrywki różne godne, no czysta, oczywista.
A wiemy wszyscy z naszych badań jogistycznych, że ból psyche gorszy jest od fizis.
Herman! A może kanarek? A może odsmażyć nową szczotkę?
Nie.
A może nowy medalik? Co? Męziura kochana, kupimy Hermankowi może nowe ubranko z takimi dużymi medalami. <laughs> A może urządzimy paradę, co? Mężuś zadzwoni do oddziału i zrobimy spontaniczne powitanie i mężuś siano zerwie.
Rośnie, kołuje jękliwie. Głos syren w obławy opada i wznosi się jęk. Ogłaszam alarm dla miasta Warszawy. I cisza. Gdzieś z góry. Brzęczy, brzęczy, szumi i drży. I pęk. Głucho w głąb. Raz, dwa.
I śpiewu nasłuchiwał z drewnianej bóżnicy. Znikły resztki ostatnie, żydowskie łachmany. Krew piaskiem przysypano, ślady uprzątnięto i wapnem siwym czysto wybielono ściany, jak po zarazie jakiejś lub na wielkie święto.
Siły spali, krewni moi żydowscy, poetyczni chłopcy, nie odnajdą dwuzłotych księżyców Chagalla. Te księżyce nad inną już chodzą planetą, odfrunęły.
To miejsce szczególne, jak już dzisiaj wspomniałem, chyba szczególne jeszcze w dzisiejszych czasach, kiedy jak mało kiedy ta nienawiść, te różnice etniczne, religijne, pokoleniowe, jak mało kiedy dzisiaj chyba tworzą tą czarną historię świata. I takie chwile jak ta, i takie miejsce jak to ma za zadanie pokazywać, że w historii były też piękne chwile, że w historii były też piękne czasy i że w historii byli piękni ludzie, którzy te czasy tworzyli. Że mimo różnic pokoleniowych, wyznaniowych, religijnych, z narażeniem własnego życia Z narażeniem życia także swojej rodziny, czyli można powiedzieć dobra największego, nie bacząc na wiele różnych gróźb, które za to akurat w Polsce groziły. Przypomnę, kara śmierci. Z narażeniem swojego życia starały się pomagać osobom znanym, nieznanym, takich, którzy byli ich sąsiadami, a takich, którzy być może przygodnie byli spotkani. Wynikało to po prostu z głębi człowieczeństwa. Różnie możemy interpretować tę głębię człowieczeństwa, czy to z pobudek religijnych, czy to z pobudek takich rodzinnych, wyznaniowych, ale zawsze coś w tych ludziach było takiego, co spowodowało, że zdobyli się na najbardziej heroiczny gest, jaki można było zdobyć.
Bardzo się cieszę, że po raz kolejny możemy się tutaj spotkać, żeby móc nagrodzić tych wspaniałych młodych ludzi, którzy swoją wyobraźnią, pasją, talentami podzielili się i przelali je na różnego rodzaju prace. Zwycięzcom bardzo serdecznie gratuluję, a uczestnikom jeszcze bardziej gratuluję dalszej mobilizacji do kolejnych edycji. Bardzo dziękuję.
Grajmy Panu na harfie, grajmy Panu na cytrze, chwalmy śpiewem i tańcem cuda te fantastyczne. Grajmy Panu na harfie, grajmy Panu na cytrze, chwalmy śpiewem i tańcem cuda te fantastyczne. Grajmy Panu, niebiosa, grajmy Panu.
Pani Jaga Wielkie, wielkie brawa.
Lekki do zobaczenia.